Najbardziej ucierpiały w tym roku rośliny jare. Mam na, na myśli tej zboża jare, jak również ziemniaki w sadowniczych uprawach, tam gdzie nie ma nawodnień, w sadach również tam, gdzie nie ma nawodnień. W pozostałych roślinach jest także susza, widać ją zwłaszcza w kukurydzy, w burakach cukrowych, a również i w zbożach ozimych, zwłaszcza gdy gleby są słabsze. I tamte plony są, ale są znacznie niższej i gorszej jakości. Spadek plonów u nas kiedyś jeszcze wiele lat temu był to, że rekompensowała to częściowo cena, bo byliśmy na jednym własnym rynku, praktycznie nie przybywały towary z zewnątrz, bo były to rynki chronione, często nie, nie, nie było swobodnego przepływu kapitału, towarów i innych. Dzisiaj jesteśmy poprzez W T O, poprzez zrzeszenie w Unii Europejskiej, że towary praktycznie spływają z całego świata od, bez ceł, bez różnych rzeczy, bez barier. Częściowo na jedne artykuły są cła, na, na drugie nie ma. I tak naprawdę ceny płodów rolnych są y, dyktowane przez wielkie giełdy. Mówię o, o towarach masowych, takich jak zboża, cukier, rzepak. A y, i te artykuły, i ich wartość, że tak powiem, nie ma powiązania z punktową suszą, tak jak na przykład w Polsce ona jest. Mamy urodzaje zbóż mniejsze, ale w innych częściach świata, nawet Europy, jak Francja i innych, tych zbóż mamy więcej. Więc to może spowodować to, że mamy niskie plony, a oprócz tego możemy mieć niższe ceny i to nie znaczy, że wzrośnie cena chleba albo innych rzeczy. Ceny chleba naj-, najczęściej rosną, bo rosną koszty energii, paliwa, różnych innych rzeczy. W samym cenie chleba udział surowca, czyli mąki i zboża, to jest rzędu dziesięć do dwudziestu procent. Więc, więc nie tylko surowiec ma wpływ na, na, na finalny produkt, tylko również inne pozostałe koszty. Co innego, gdy bierzemy tak zwane produkty świeże, czyli warzywa, owoce świeże, które są konsumowane od, od razu po zbiorze, one nie są przed, przetworzone i, i to one mogą rosnąć ich ceny, bo ich się tych owoców świeżych na wielkie odległości nie da przewieźć, bo są to zbyt duże koszty, chłodnie i inne właśnie rzeczy. I najczęściej te artykuły, które są świeże, że jak gdyby i, i z polskich pól, tu mówię o, o warzywach podstawowych takich, czy o owocach miękkich, czy innych, to on, ich cena kształtuje się od tego, jaka jest, jest podaż. Jeżeli podaż jest mniejsza na rynku, popyt jest mniej więcej stały, no to wtedy te ceny mogą wzrosnąć tych artykułów.